Cześć, witajcie przed wami Boszu w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy zimę. W końcu mamy zimę. <laughs> I Boszu oczywiście w zimę gdzieś jedzie, bo jakby to inaczej mogło być. I dziś chciałbym trochę powiedzieć w sumie o tym, o tej jeździe w zimie. Ja wiem, że część z was to jak tylko deszcz się pojawia, albo jakieś, nie wiem, trochę chłodu, to od razu rezygnujecie z jazdy. Ale u mnie takich rzeczy nie ma. Jak widzicie, zima, śnieg na drodze, lód na drodze. Jest w ogóle 9 rano, więc dopiero co było po praktycznie 15-stopniowym mrozie. Ale co, wsiadam i jadę. <laughs> Dobrze się ubrałem. Mam oczywiście kalesony, dodatkowo takie cienkie spodnie, na to mam takie od brata sobie właśnie ostatnio dostałem na kolonniki. Takie skórzane, porządne i na to jeszcze dżinsy. Więc jak na razie jest mi cieplutko w nogi. <laughs> Jeżeli chodzi o resztę ubioru, no to co, pod kurtką w sumie polarowa koszulka, na to jedna bluza, druga bluza, polar i kurtka. No i to w zupełności wystarczy, żeby było wystarczająco cieplutko. Co do jazdy, wiadomo, trzeba jechać spokojnie, ostrożnie, nazbyt się nie pośpieszać, no bo nigdy nie wiadomo, czy nie najedziemy na jakiś lód. Ale za to to jak dżibik przyspiesza w zimie. <laughs> Powiem wam, że co jak co, ale jednak zimne powietrze, gęstsze tak zwane powietrze, robi robotę, w szczególności, że ja mam zawsze podkręconą troszkę dawkę paliwa. Z tego względu, że chcę taką charakterystykę silnika uzyskiwać, której po gwałtownym dodaniu gazu on się mi tak nie dławi, nie dusi. Wiecie, to jednocylindrowe jednostki, w szczególności małej pojemności, no to tak mają, że nie są na wtrysku, tylko jest to gaźnik. Do tego jest to chiński gaźnik <laughs> i chiński silnik. No to one, czujecie takim o dodawaniu gazu pu, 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 pu i bo. <laughs> A on mnie jedzie. Tylko wiadomo, no troszeczkę więcej mi przepala. Troszkę gorzej na niektórych obrotach chodzi, tak. Ale poza tym same zalety. Także co, no, jak się człowiek ubierze, motor jego śmiga w zimie, bez pala i działa i w ogóle, no to jakie rzeczy trzeba spełnić? No, jechać spokojnie. Jak widzicie, ja się nie śpieszę, nie pędzę, zakręt zwalniam, jadę sobie ostrożnie, cały czas filtruję drogę w poszukiwaniu przyczepności, tak szczerze. Na przykład w tym momencie tutaj wiem, że mam przyczepność. Tu mogę hamulec cisnąć tylny, hamuję. Tutaj, no to już niekoniecznie. <laughs> To już tył momentalnie traci przyczepność. I jadąc w zimie, Uczymy się tak naprawdę szukać tej przyczepności. Ktoś pewnie powie, że Boże, co to za głupi wymysł, szukanie przyczepności. No nie, no szuka się przyczepności, bo no cóż, w zimie, ale czwórką jadę. No czwórką. No sobie 7 dych prawie jadę. To trochę nawet za szybko na tą drogę. O ile to, no nie, dobra, bo mój licznik znów żyje swoim życiem. <laughs> On w zimie, ten mój prędkościomierz, nie, on w tym momencie pokazuje niby 75, my jedziemy jakieś, nie wiem, 55-60. No niestety, on w zimie głupieje. <laughs> Świruje, no ale trudno, widzicie, to zacznę zwalniać. On cały czas 75 pokazuje. O, akurat ciepłą jedzie. No to się najechałem, to nic, postoimy sobie. No, gdzie to jedzie? Jedzie z lewej strony. Także co no. Na pewno w zimie trzeba mieć to na uwadze, że mówię, wszędzie jest ślisko. Wszędzie może być ślisko. Może nie wszędzie jest, ale może być. I zakładamy zawsze, że my jedziemy po lodzie. O, tam w ogóle ludzie na przystanku czekają na ten ciapąg. Bo jeżeli nie będziemy zakładać, że wszędzie jest ślisko, no to jest wielkie prawdopodobieństwo, że zaliczymy glebę, tak? Dobra, światełka świecą, to jeszcze czekamy. Nie wiem, czy w ogóle da się pojechać? No da się. Boję się, że będę musiał czekać, aż ten ciapok pojedzie. <laughs> Ale no, wszędzie musimy spodziewać się śliska. I właśnie jeżdżąc w zimie, w takie pogody, takie śniegi, lody i tak dalej, my uczymy się, że później w lecie, jak widzimy, nie wiem, śliską nawierzchnię, to nie panikujemy, tylko zwalniamy i pokonujemy taki zakręt, na którym jest dużo, nie wiem, liści, jakieś błoto, olej. Po prostu jeżdżąc w zimie uczymy się, jak jeździć potem w lecie. U niektórych może to takie trochę głupie, trochę dziwne, ale tak ja to, tak się sobie zamknę, tak ja to widzę. I szczerze, te umiejętności, które nabywam każdej zimy, bo praktycznie każdej zimy minimum gdzieś wyjadę kawałek się przejechać, naprawdę nabywam sporo doświadczenia. I każdemu z was, jeżeli nie posiadacie, wiecie, litrowego motocykla, nie posiadacie 600, ale macie jakiś skuterek, macie jakąś, nie wiem, 125, czy nawet tam 400, śmiało wyjedźcie w zimie. Tylko nie, że zapierdzielacie ile wlezie, tylko z taką rozwagą. Przejechać się, trochę pohamować tyłem, przodem raczej odradzam, <laughs> bo zimą to przodem to tam No trzeba nabyć dużo wprawy i dużo sobie popróbować, a jak jest ciężki motocykl, no to bez problemów się wywrócicie, tak? Więc zimą raczej przedniego hamulca odradzam, ale tylnym sobie gdzieś tam delikatnie popróbować wjechać na jakiś teoretycznie lodzik, nie? Taką drogę, wiecie, na której może być lód. Zobaczyć, jak to jest tracić taką przyczepność i po chwili ją odzyskiwać. Robić to po prostu w warunkach jak najbardziej kontrolowanych, bo później tak naprawdę mówię wam, w lecie wjedziecie na jakiś, nie wiem, olej, wjedziecie na jakąś śliską nawierzchnię i wy zapanujecie nad tym. Bo będziecie wiedzieli, co zrobić podświadomie. Już nie chodzi o to, że będziecie myśleć, że kurde, powinienem sobie delikatnie wcisnąć ten hamulec, przedniego nie wciskać, powinienem zwolnić, powinienem wytrzymać równowagę. No nie no, wtedy robicie to już tak naprawdę z automatu. Przynajmniej ja tak mam po latach jazdy zimą, po latach jazdy po lodzie, w takich trudnych warunkach. Nie mam tego problemu, że nie wiem, wjeżdżam na coś śliskiego i o matko panika, nie wiem co zrobić, hamuję i gleba. Nie, nie. <laughs> Ja już po prostu z przyzwyczajenia mam, że delikatnie tylnym hamulcem, na biegu przede wszystkim, co jest właśnie ważne. W zimie jeździ się na biegu, nie wciska się sprzęgła i nie hamuje się dopiero po wciśnięciu sprzęgła, no bo to koło automatycznie bardzo szybko się nam zablokuje. Jedziemy na biegu, czasem delikatnie nawet dodając gazu, jeżeli jest naprawdę mocny lód, i dopiero wtedy delikatnie naciskamy hamulec. Oczywiście w dwusuwie, no trochę to nie przechodzi, tak? <laughs> No bo w dwusuwie nie możemy hamować silnikiem, dlatego też w dwusuwie nie powinno się zimą jakoś wybitnie jeździć, no bo to nie będzie sprzyjać do tego dwusuwa, aczkolwiek z drugiej strony, no a tu co to pan hamujesz? No, bo tu drogę robią, no to skubańce. Ograniczenie do 40. I właśnie, kolejna sprawa w zimie. Trzymacie dystans, nie jeździcie, bo tak jak ja teraz jadę, nie jedziecie za jakimś 70 w takiej pozycji, w takim ustawieniu. Tylko trzymacie dystans. No ja w tym momencie wiem, że mam tu przyczepność, bo droga jest zrobiona, ona jest chorobowata mocno, opona będzie się mi kleić. Aczkolwiek tak sobie troszeczkę dystans zwiększymy. For bezpieczeństwo, no bo ktoś samochodem, to trzeba zapamiętać, ma 4 koła. My mamy tylko 2. I on na tych 4 kołach ma dużo więcej przyczepności niż my na tych 2 kołach. Przez to, no, on zahamuje szybciej, a my wtedy ładujemy się w jego dupsko tak naprawdę. Dlatego w zimie zawsze trzyma się większy dystans. To ogólnie nawet na jesieni, jeżeli się jeździ w grupie, czy jedzie się za samochodem, też się trzyma większy dystans, bo jesienią to naprawdę też potrafi być, no, niebezpiecznie. <laughs> Można najechać na jakieś liście mokre, które są naprawdę mega zdradliwe. Czy można też, nie wiem, no w sumie to wszystko najechać. No, na jesień dużo śliskich miejsc momentów mogą być nawet przymrozki, aczkolwiek przymrozki to tam raczej wy nie jeździcie, bo zimno. <laughs> Także tak. Tak jak mówię, no, dla mnie nie ma złej pogody, jest tylko zły ubiór. Ja to zawsze mówiłem, mówić będę. <laughs> No i wiadomo, no można powiedzieć jeszcze, że są złe opony, tak? No bo na slickach to ciężko po takim śniegu pojechać. Sam mam aktualnie opony bardziej, wiecie, sportowe niż szosówki. I był plan na tą zimę, aby sobie kupić właśnie jakieś typowo zimowe opony, być może czy coś przetestować. No ale jakoś tak, nie wiem, <laughs> zeszło się tak szczerze, że to znajomemu kupiłem jednemu, drugiemu znajomemu kupiłem opony takie, wiecie, skuterowo-zimowe. A do siebie nie kupiłem. No ale może za rok, zobaczymy, w tym roku zobaczymy, to taka będzie pogoda. Zresztą w tym roku na razie kłada testuję. Być może jakiś odcinek się z tego pojawi. Bo już sam potestowałem z tego mojego kłada i jestem autentycznie mega w szoku, jak ten mój quad, ta 110 na tych nowych oponach, no kozacko się w zimie trzyma, nie? Mam porównanie do innego quada, troszkę na większej pojemności i mocy. I tam są takie gorszej jakości opony. I tam jest masakra. U mnie najmniejszy problem. Kurde, we dwóch żeśmy byli ze znajomym w takim lasku jego. Najmniejszego problemu, żeby do tego lasku dojechać, mocy prędzej by mi brakło niż przyczepności. <laughs> A śnieg już był taki, wiecie, powyżej kostek. Z dobra pewnie, nie wiem, 15-20 centów tego śniegu, także całkiem sporo. I mówię, ten mój quad bez problemu sobie radzi. Nie trzeba nawet łańcuchów. A już nie chcę myśleć, co będzie, jak łańcuchy założę, jeżeli pojawi się lód i tak dalej. No ale to wam jeszcze być może nagram filmik, zobaczymy, jak to czasowo wyjdzie, jak będzie z pogodą, no bo to pogoda jest głównym wyznacznikiem tego wszystkiego. Dziś mamy śnieg, no ale koło domu już jest wyjeżdżony, więc trzeba by jakiś nowego śniegu, że tak powiem. A tu już zapowiadają, że ten śnieg ma topnieć, więc no cóż, nie wiem, czy się coś uda nagrać. Zobaczymy, no by się udało. Dobra, myślę, że kończę ten materiał, nie ma co przedłużać. Jak mówiłem, próbujcie w zimę pojeździć. Naprawdę jest fajnie, tylko z rozsądkiem. No i to na tyle, tak trzymajcie się teraz sobie Boszu. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie, leją. No proszę bardzo, tutaj choinkę ozdabiają. No to ładnie. Dobra, my sobie tu pojedziemy w lewo.